Filmoholicy witają, znowu po przerwie. Tym razem wracamy z kolejnym materiałem.
My to jesteśmy jak cały kraj teraz, otwieramy się i zamykamy na zmianę <laughs> co 2 dni.
<laughs> Dokładnie, to teraz takie w modzie, więc my idziemy za modą.
Tym razem nie jest nam głupio, bo może nie nagrywaliśmy podcastu jakiś czas, bo też ciężko powiedzieć, żeby było o czym, głównie o tym, że nic nie ma.
No, w zasadzie tak.
Więc zajęliśmy się po prostu Instagramkiem, wstawialiśmy sobie jakieś tam posty i lecimy po prostu na chillu dalej. Sytuacja wygląda na to, że niedługo się polepszy po prostu, więc wracamy. No i teraz przynajmniej dużo jest na streamach filmów, które będą na Oscarach, no i są festiwale online na szczęście, więc możemy wziąć z nich udział.
No tak. Tak. No i właśnie, a propos festiwalu porozmawiamy sobie o jednym z bardziej takich, moim zdaniem, wyjątkowych festiwali w Polsce, czyli o SPLAT, bo tam jest wykrzyknik, SPLAT Film Festiwalu.
No.
I dzięki temu właśnie, że był online, to w tym roku udało mi się obejrzeć znaczną większą ilość filmów niż rok temu, bo rok temu to obejrzałem tak naprawdę dwa tytuły, Deerskin i Kosmiczne Maszyny, tych trochę więcej.
Tak, ja w zeszłym roku obejrzałem tam z 5 czy 6 filmów, a teraz obejrzałem, nie, teraz obejrzałem 4, bo niestety jest, niby nic się nie dzieje, ale nie miałem w ogóle czasu, bo obowiązki, praca, studia i wszystko i żałuję, że nie mogłem obejrzeć więcej, ale to, co obejrzałem, niezależnie od tego, czy sam film mi się podobał, czy nie, to się cieszę, że obejrzałem, no bo to są bardzo interesujące tytuły zawsze.
No i raczej większość tych tytułów trudno potem będzie gdziekolwiek znaleźć w jakimś streamingu.
Tak, aczkolwiek często pojawiają się na HBO Go te filmy później. Tak było z tym filmem na podstawie Lovecrafta, zapomniałem jak się nazywa po polsku.
Kolor z przestworzy.
Kolor z przestworzy, Color Out of...
Z Cage'em, no.
Czy tak jest też z filmem, który rok temu był z Elijah Woodem, Come to Daddy on się chyba nazywał i też już jest teraz na HBO Go. I widziałem właśnie kilka więcej takich propozycji, więc to jest jedno z miejsc, gdzie one potem mogą się pojawić, te filmy.
No z tego co ja widziałem, a widziałem ich 13, no to tak z 5 tytułów myślę, że prędzej czy później się pojawi, bo To są takie tytuły właśnie na HBO, co mogą się gdzieś pojawić.
No właśnie dlatego sam festiwal jest fajny, bo trzeba zgadywać, czy one się pojawią i gdziekolwiek, więc to jest wyjątkowe, bo nawet jak się idzie na dużo większe festiwale, takie jak American Film Festival, Camerimage czy coś takiego, to są to filmy i seriale, które łatwo potem często obejrzeć w kinie, nawet w multiplexie, albo są na streamach od razu później. No jak takie produkcje, wiadomo, że każdy chce obejrzeć Nomadland przed premierą, ale ten film będzie łatwo dostępny w końcu, więc to są mainstreamowe produkcje.
No tak, no podejrzewam, że taki film jak Shakespeare's Shitstorm Lloyda Kaufmana, czyli tego kolesia od Tromy, raczej nie będzie to zbyt dostępne nigdzie.
Jedyne miejsce, w którym widziałem filmy Tromy tak jakby szeroko dostępne, to było na Mubi. Tam właśnie Tromeo i Juliet było i parę innych filmów, ale to właśnie na Mubi, gdzie filmy są przez 30 dni i znikają później.
A, Mubi, o właśnie, tak.
Teraz prowadzili bibliotekę, że tych filmów jest trochę więcej przez dłuższy czas, ale no mówię, nadal ciężko dostać coś z Tromy legalnie w Polsce.
No tak. A w ogóle a propos Tromy właśnie, obejrzałem ten Shakespeare's Shitstorm. Trudno w ocenie, to jest film bardzo.
To jest chyba na podstawie Tempest Shakespeare'a, czyli jak się nazywa Tempest po polsku?
Tak, tak dużo Szekspira jest.
Burza?
Burza, burza, tak, burza Szekspira między innymi. Też trochę jest taki komentarz na temat tego, co się dzieje w sieci, w sensie influencerzy, Facebook like i tak dalej. Jest tam lekki komentarz, byłem trochę zdziwiony. No i ja trochę poczytałem w ogóle i się okazało, że pierwszy w ogóle film Jamesa Gunna to właśnie napisał scenariusz do Tromeo i Julia.
Tak, ja właśnie parę lat temu usłyszałem, że James Gunn zaczynał w Tromie i mi pasuje do niego, bo nawet w jego najnowszych filmach typu Strażnicy Galaktyki widać jego uwielbienie do dziwnych charakteryzacji praktycznych, obrzydliwych efektów specjalnych. To jest Strażnika Galaktyki, niektóre te mackowate potwory i te sytuacje trochę przywodzą na myśl te VHS-owe slashery i brzydkie filmy z lat 80., co jest fajne.
No, tak, no.
No i jego pierwsze filmy takie były, na przykład ten Slither, Robak to się nazywało.
A, Sliders, no. Sliders?
Slither.
Slider. A, Robak, gra pojedyncza.
Slither od ślizgania się. Slither to tak jak wąż.
A to z Rookerem.
To było z Elizabeth Shue, z Michaelem Rookerem, który tam się robi tym wielkim potworem.
A no, to wiem, tak, mówiłem o tym samym, no.
To się nazywał Robak chyba po polsku.
Robak chyba tak, no.
Tak, więc właśnie widać, że on się stamtąd wywodził.
No. <laughs> No, lubię ten film.
No i tak jakby, ty widziałeś Shakespeare Shitstorm, ja nie widziałem, ale to co znam Tromę i widzę, że Lloyd Kaufman już nie pierwszy raz przerabia Szekspira, to zapytam cię, bo mi się wydaje, że po prostu on tak jakby bierze materiał źródłowy Szekspira i tak jakby chce pokazać, że da się opowiedzieć to samo i te same jakby wartości przekazać, tylko nie górnolotnie, tylko używając jak tak najniższych, najbardziej kiczowatych motywów, jakie są dostępne.
Tak.
Że tak jakby, ale to jest profanacja dosłownie, że on ściąga to wszystko do kanału i nadal to działa.
No, dokładnie tak jest.
Tylko
Tak, no, wiesz, no sam film się zaczyna dosłowną gównoburzą, nie taką gównoburzą w internecie, tylko bohaterowie są na oceanie, płyną statkiem, pojawiają się nagle wieloryby, które skaczą nad statkiem i defekują do tego.
nie jestem w ogóle zaskoczony, przyznam.
Tak, no, czyste szaleństwo generalnie.
Byłem zaskoczony, gdyby tego nie było.
Tak, no i Kaufman oczywiście w jednej z głównych ról, gdzie prowadzi swój plan zemsty Jak dla mnie to jest jeden z najbardziej szczęśliwych ludzi, twórców, którymi miałem doświadczenie filmowe. No bo on robi filmy, które po prostu z zasady są złe, a robi to, co kocha i to jest wspaniałe jak dla mnie. No i co jeszcze takiego, na pewno Wypad. Tajwańska komedia o zombich też raczej nie będzie nigdzie dostępna.
Wątpię. Nawet w Stanach tego nie ma, z tego co widziałem, na Metacritic nie ma oceny.
No. Z filmów, które mogą się pojawić, to myślę, że to akurat jest mój numer 1, czyli Moje serce bije tylko gdy mi każesz.
Mu każesz.
Ciągle zapominam tytułu.
My heart only beats when you tell it to. To jest po angielsku.
Dokładnie, no.
I właśnie żałuję tego, że nie obejrzałem, bo strasznie, strasznie chciałem obejrzeć ten film, nie zdążyłem.
No, bardzo fajny, klimatyczny i tak mówiący to o wampirach w niezbyt dosłowny sposób. No, świetnie nakręcony i on w ogóle był chyba na American Film Festiwalu, z tego co wiem, pokazywany.
Tak, wydaje mi się, że widziałem właśnie wcześniej gdzieś ten film na którymś festiwalu w programie. On opowiada w ogóle o tym, że jakaś dwójka rodzeństwa jeszcze innego swojego brata próbuje ratować tak jakby za pomocą krwi.
Tak, tak. Jest tam właśnie dwójka rodzeństwa. On wyjeżdża na miasto, porywa bezdomnych, przywozi ich do domu i razem ze swoją siostrą spuszczają z nich krew, żeby pomóc swojemu bratu ciężko choremu.
Czyli to jest taki rodzaj filmu, który tak jakby ma taką konwencję, że tak jakby przekłada wampiryzm nie de facto na bycie wampirem, tylko to jest taka przenośnia i to nie musi się dziać de facto naprawdę, że są wampirami, tylko tak jakby chodzi bardziej o dynamikę rodzinną. Czyli
Tak, dynamika i trochę symbolika choroby, tak?
to, co każdy horror dobrze robi, czyli bierze takie różne dziwne potwory, sytuacje i sprawia, że one są po prostu relatywne do naszej codzienności.
Tak, bo to jest bardziej, momentami bardziej przypomina dramat niż horror, szczególnie, że właśnie pojawia się ten motyw, że ten brat nie chce już więcej tego robić, tak? Jest to jakby trochę forma też egoizmu, no bo jak nie będzie tego robił, to jego brat nie przeżyje tego.
Czyli to jest taki standardowy, zawsze sprawdzający się motyw, jak daleko jesteś w stanie się posunąć, żeby uratować swoją rodzinę. To się nigdy nie nudzi w kinie.
Tak, bo z jednej strony, tak, bo z jednej strony jego moralność, że robi coś złego, bo zabija tych ludzi, a z drugiej strony, że jak nie będzie tego robił, no to jego brat umrze po prostu, tak? Więc
Klasyczny motyw, ale zawsze się sprawdza, bo po prostu to jest rzecz, z którą właśnie wszyscy się zawsze spotykają, co mogą zrobić, żeby pomóc sobie i swoim bliskim, ale też nie zaszkodzić innym.
no.
To jest jakby codzienność. I właśnie film, który ja oglądałem, był trochę podobny. On się nazywa po polsku, wydaje mi się, Szept i Mrok, The Dark and the Wicked w oryginale.
Mhm, tak.
I to jest nowy film, trzeci dopiero film Briana Bertino, który zasłynął Nieznajomymi, który jest takim średnim, ale teraz już kultowym horrorem, który właśnie dzięki swoim motywom był lubiany. To ten film z Liv Tyler, gdzie zamaskowane osoby wchodzą do domu zabić ją i jej narzeczonego.
Mhm.
I ten film był trochę głupi miejscami, jeśli chodzi o to, gdzie idzie i co robi, typowo dla horrorów, ale sam motyw tego, że to był jeden z pierwszych mainstreamowych horrorów, który opowiadał o morderstwie za nic, o tak zwanym po angielsku stranger on stranger violence, że to nie jest tak, że zabija cię sąsiad, bo zazdrości, nie zabija cię mąż, bo zdradziłaś, czy cokolwiek, tylko że wchodzą obcy ludzie do domu i cię zabijają, co jest w ogóle fenomenem Stanów Zjednoczonych, bo Stany Zjednoczone to jest państwo z największą ilością seryjnych morderców zabijających obcych na świecie. To jest 10-15 razy więcej niż w jakimkolwiek innym kraju. Polecam Mindhuntera co do tego, jeśli chodzi o te informacje. I właśnie ten film zasłynął tym, że miał właśnie taki dobry motyw, że to nie jest tak jak w każdym horrorze, że oni musieli ćpać albo uprawiać seks przedmałżeński, żeby zginąć, tylko byli w złym miejscu i to wystarczyło, żeby ktoś ich zabił.
No tak. No tak.
I właśnie tego Bertino zasłynął, potem kilka lat siedział cicho. Zrobił taki film The Monster, którego nie widziałem, który był o zabiciu potwora i też nie wiadomo, czy potwór jest prawdziwy, tylko też przenośnia. No i tego nie widziałem i teraz się pojawił ten Dark and the Wicked. I znowu jest to taki film, który na poziomie czysto filmowym, mimo eleganckich zdjęć i spoko reżyserii, na poziomie takich wydarzeń krok po kroku trochę się rozlatuje, ale utrzymuje go przede wszystkim właśnie motyw i jakby uzasadnienie tego, dlaczego to wszystko się dzieje. On opowiada właśnie też o rodzeństwie, które wraca na rodzinną farmę, bo ich ojciec umiera. Leży na łożu śmierci, nie ma z nim kontaktu i oni czują wyrzuty sumienia, że dawno się nie widzieli z rodziną, bo coś było nie tak i chcą tam być w momencie jego śmierci, go pożegnać.
I dzieją się pewne dziwne rzeczy.
I dzieją się dziwne rzeczy na ranczu oczywiście, jest tam diabeł. I dzieją się dziwne rzeczy, nie wiadomo jak diabeł się nazywa, nie widać tego diabła nigdy. Różne rzeczy się dzieją, które niekoniecznie mają sens. Kiedyś się bałem, jak ktoś odbiera dzwoniący telefon i mówi tam jakiś demoniczny głos.
Mhm.
Teraz mam tak, ale dlaczego diabeł używa telefonu? Jest to trochę głupie.
<laughs> No tak, no to racja, no.
Trochę nie lubię tego typu sytuacji, ale cały ten film stoi tym oczywiście, co znaczy poza ekranem między wierszami. Że oni z tego domu wyszedli z jakiegoś powodu. W tym domu jest diabeł.
No tak, i potem muszą wrócić.
I niby chcą być dobrzy dla ojca, który umiera, ale póki oni tam są, jest na nich toksyczny, negatywny wpływ i dzieją się złe rzeczy, kiedy oni są w tym domu. I to jest takie o tej trudnej, toksycznej relacji z rodzicami, że niby chce się pomóc, niby łączą nas więzi, ale naprawdę one mogą nam szkodzić.
Mhm.
I tym diabłem wcale nie musi być prawdziwy diabeł, tylko twój stary.
No tak, no.
I mimo że ten film miejscami był nieco naciągany, miejscami przynudzał, to jednak ogólny motyw przełożenia na supernatural, na paranormalne sytuacje rodzinnych, toksycznych relacji to jest coś, co ja zawsze lubię, kiedy horror świadomie potrafi uderzyć do serca, że wiele, wiele osób z nas może się z tym utożsamić i się przejąć tym filmem, więc To było całkiem dobre.
I to chyba też taki jeden z tych filmów, które może się pojawić gdzieś na Netflixie czy HBO.
Tak, to jest akurat taki mainstreamowy film, ja bym się nie zdziwił nawet, jakby on się pojawił w kinie, gdyby były otwarte.
No tak, no. A w ogóle tak mi się wydaje, że też motywem przewodnim Splata to są jakby dwa aspekty, albo właśnie wpływ mediów na różne nasze życie w ogóle, lajków i tak dalej.
W tym roku tak.
Zaraz opowiemy, co też nam się nie podobało w związku z tym, ale i też właśnie o różnych takich osobowościach, odludkach, o szukaniu własnej tożsamości. Taki właśnie był Jumbo. Jumbo jest filmem o dziewczynie, która zakochuje się w karuzeli, bo nie jest w stanie zakochać się w nikim innym, ma dosyć specyficzną relację rodzinną i to trochę właśnie o tym film był. I jeden z moich ulubionych filmów, może nie 8 na 10, czy tam jak wygrał w ogóle dużo tych nagród publiczności i tak dalej, czyli Kolacja po amerykańsku, zderzeniu dwóch skrajnych osobowości. Jeden jest takim anarchistą, nienawidzi ludzi i tak dalej i poznaje bardzo taką zakompleksioną w sobie dziewczynę, niezbyt górnolotną, czasem nie ogarnia pewnych rzeczy, ale przez jeden bardzo fajny element oni zaczynają się razem ze sobą współpracować. Trochę jest o punk rocku, o tym wszystkim i też właśnie o szukaniu właśnie tożsamości. Wracając do tych lajków. Obejrzeliśmy pierwszy film. To nam tam się razem udało.
Tak, pierwszy, który razem oglądaliśmy w sensie równocześnie i był to film Influencer pod tytułem amerykańskim Spree. Jest to taki ciekawy z założenia film, w którym gra Joe Keery, znany ze Stranger Things.
No, początek był okej.
I to opowiada o chłopaku, który bardzo by chciał być znany w social mediach, ale mu nie wyszło i traci wtedy głowę i postanawia na streamie zamordować jak najwięcej ludzi, prowadząc takiego jakby Ubera. I jest to zawsze ciekawy pomysł, bo jest to bardzo powszechny, interesujący temat teraz, bo social media bardzo łatwo mogą ludzi doprowadzić do depresji, jak patrzą na to, jak komuś się układa i komuś jest dużo lepiej, widzimy tylko najlepsze aspekty cudzego życia. I tak jakby odrzucenie przez ludzi na social mediach może być traktowane tak samo jak odrzucenie przez wszystkich innych. I on też był odrzucony w życiu normalnym, bo miał skomplikowaną sytuację rodzinną. I oczywiście kończy się to tak jakby wybuchem przemocy. Tylko że tak jakby na taką tematykę trzeba bardzo uważać, bo to jest bardzo skomplikowane i bardzo łatwo jest zromantyzować taką osobę, która morduje, bardzo łatwo jest bagatelizować ten temat, nie traktując go poważnie. Zresztą to jest film, który powiedzmy jest pokrewny z czymś takim jak Joker, czy Musimy porozmawiać o Kevinie. To jest trochę o wyrzutku społecznym, który w końcu pęka.
Mhm, tak, no.
I o ile ten film miał ciekawe momenty i powiedzmy ciekawy sposób nakręcenia, że był tylko z kamerek telefonicznych zamontowanych w samochodzie, to jednak technicznie się rozlatuje, bo miejscami są duże dziury w tym, jak co powinno wyglądać, jak się zachowywać.
Tak, no. To bardzo fajnie wyglądało.
Są duże momenty, w których ciężko zawiesić niewiarę, w których tak jakby cała konwencja filmu się rozlatuje i zakończenie ma być takie szokujące, że on po całej akcji, nie będziemy za bardzo spoilerować, tak jakby staje się idolem tego typu wyrzutków społecznych. I to się działo naprawdę i jednym przypadkiem jest tak zwany
Znaczy nie dokładnie ta historia, ale jest trochę inspirowana tym.
jest inspirowana, w zasadzie sprowadza się do tego samego pomysłu, że był taki chłopak, który się nazywał Elliot Rodger i on się stał idolem tak zwanych inceli, czyli involuntary celibate, chłopaków, którzy tak, jak to się mówi, nie mogą zaruchać, czują się odrzuceni przez kobiety i on tak jakby właśnie był odrzucony przez nie i tak znienawidził ludzi, że w pewnym momencie zaczął strzelać z samochodu do nich i zginął w starciu z policją. I potem jego zdjęcia zostały ubóstwione jak Jezus na 4chanie, na Reddicie przez tych inceli, że on był ich bohaterem, że będzie tak zwane beta revolution, czyli że samców beta powstanie i wszystkie normiki zostaną zgładzone.
No taki niepotrzebny celebryta po prostu.
I ten film chciał do tego nawiązać na końcu, że niby to jest takie niebezpieczne, że jak kogoś odrzucimy, to niby pójdzie za tym reszta takich osób.
Tak.
Ale to było zrobione w ostatnie 30 sekund tego filmu ze śmieszną muzyczką, w bardzo taki płytki sposób i niestety jest to zbyt mało poważne na to, jak bardzo przerażającą rzecz opisuje.
Tak. Znaczy już jakby sama końcówka i forma aż tak bardzo nie przeszkadza, ale przeszkadza mi cała reszta filmu tak naprawdę, że on jeździ tym samochodem, zabija tych ludzi, nagrywa to, to jest live.
Więc jest taki moment, to jest pół godziny filmu mniej więcej, wbija do typa, który jest bardzo już takim popularnym na Instagramie i tak dalej i też tam dochodzi do rękoczynów i nikt w ogóle nie reaguje, a on ma pełno użytkowników. Jeszcze rozumiem jego, no bo na początku
<clears throat> Bo sugerują po prostu, że to jest niby ustawiony żart z charakteryzacją.
tak, no.
Ale ja to średnio kupuję, mówiąc szczerze.
Tak. Ja też się kupuję, bo ktoś by się w końcu zainteresował jednak. Szczególnie, że to nie trwa godzinę, dwie. On jeździł tam przez prawie 24 godziny chyba.
To jest tak, że ludzie raczej bardziej traktują na poważnie pranki niż prawdziwe sytuacje jako prank. W sensie jak były takie jakieś na pewno sfałszowane newsy, że ktoś dostał zawału na seansie obecności. I ludzie w to wierzą.
Mhm. No tak.
Więc tak samo tym bardziej by uwierzyli w morderstwo na ekranie, gdyby je zobaczyli, niż myśleli, że to prank.
Znaczy, może ktoś dostał, ale nie przez to, że obecność tam była, tak? <laughs> W sensie, no.
Ludzie się dowiadują bardzo szybko o wszystkim tego typu, więc dla mnie tam pęka konwencja.
No właśnie, no. Przepływ informacji jest... No i właśnie to nam się nie podobało. I jeśli chodzi o tytuły, które nam się jeszcze nie podobały, to jedyny polski film w pełnometrażach, czyli Zgniłe uszy. I ten film?
To nie do końca z pełnym metrażem, bo trwa 60 minut z napisami.
Tak, bo on trwa godzinę. No właśnie, nie?
No jest to film, który widać, że powstał z finansowania niezależnego, że jest to raczej passion project, który jest z potrzeby własnej zrobiony i potrzeba własna jest fajna i to czuć, tylko w realizacji to nie wyszło za dobrze.
No nie, wygląda to strasznie amatorsko po pierwsze, jakby to studenci filmówki gdzieś tam robili, no, na działce u kogoś.
Tak, ma strasznie prześwietlone cyfrowe zdjęcia, jakby ktoś to kręcił lustrzanką i ustawił za szeroką przesłonę, wszystko się świeci na biało.
No tak, i aktorstwo też jest tak na słowo honoru.
Jest za dużo niepotrzebnego ruchu, bo ta kamera tak pływa bez sensu cały czas.
No.
I o ile sam motyw główny jest ciekawy, opowiada o parze, która potrzebuje terapii po tym, jak potencjalnie mąż zdradził. Jadą na Mazury do domu, tak jakby swojego terapeuty, który ma im zrobić ćwiczenia, jak się mają pogodzić. I jest to interesujące i ten film posiada takie bergmanowskie motywy związane tak jakby też z tymi podmianami, które się dzieją w trzecim akcie.
Tak, no.
Tylko że tak jakby przez to, że ten film jest krótki i przez to, że widać, że powstawał w chałupniczych warunkach, to strasznie ukręca łeb całemu pomysłowi i wszystko jest tak absolutnie niewiarygodne i tak jakby niepasujące do siebie, że totalnie też się ten film rozlatuje na kawałeczki i traci się zaangażowanie w niego, mimo że jest krótki.
Tak, tak. Tak, właśnie na początku właśnie mi się podobało jakby budowanie tej atmosfery, powolne wprowadzanie bohaterów w ten świat tego domku, wprowadzanie kolejnych bohaterów. Robi to w trochę zbyt powolnym tempie, no bo potem jest połowa filmu i nagle śpieszymy się, śpieszymy, bo musimy zrobić twista i musimy jeszcze dać jakąś puentę na koniec, tak?
I tak jakby decyzje postaci w ostatnich 10 minutach są trochę bez sensu.
No tak, właśnie to jest zbyt uproszczone po prostu, no.
I mam też duży problem z aktorstwem i z dialogami.
No tak, no.
Bo aktorzy grają bardzo teatralnie, bardzo sztucznie. To jest zawsze to, co ja mówię. Oni grają, a nie zachowują się jak te postacie. I ja nie lubię, jak aktorzy grają, jak tak bardzo widać, że ma być widać, jak oni grają. Ja zdecydowanie wolę naturalne zachowania. Oni są tacy sztywni, teatralni. Plus dialogi tak bardzo skupiają się na tym, żeby brzmieć prawdziwie, że brzmią bardzo nieprawdziwie. Tutaj moim ulubionym fragmentem dialogu jest: kurwa, gdzie jest Marzena? W dupie. Po prostu, i to ma być poważna scena.
<laughs> Tak, no tak.
A to brzmi jak jakiś taki poboczny żart z Wiedźmina czy coś z gry.
Dokładnie, no. No. No, tak, dokładnie, no.
I po prostu strasznie dużo jest takich naciąganych sytuacji tam niestety.
Więc no, jakby ten film trwał chociaż te półtorej godziny, to myślę, że ocena byłaby trochę wyższa. By zyskał wtedy dużo film. Znaczy my też rozumiemy, że to właśnie po kosztach zrobiony film i tak dalej. Za bardzo nie miał chyba pieniędzy reżyser, więc wypuścił, no i fajnie, że na to Splacie się pojawiło.
Nie jest to zły film, jest po prostu tak jakby z racji swojego powstawania jest taką ambitną porażką raczej.
No.
Jest dosyć mocno przewidywalny niestety.
No też, to też prawda, no.
I zakończenie wypada płasko, bo w zakończeniu tak jakby dochodzi do rezolucji głównego problemu, ale nie widzimy, jak to rozwiązanie przyjęli bohaterowie.
No.
Nie ma żadnej ich reakcji na to, co się stało na koniec, co tak jakby zostawia tyle ambiwalencji, że tak jakby nie ma to żadnego znaczenia, co się stało na końcu.
No, tak i trochę jakby nie wierzyłem w tą jakby ich zgodę czy niezgodę, jak pod koniec, bo tak gadka, gadka, okej, spoko, wychodzimy, nie?
Właśnie, bo nie widać, jak oni reagują na to. Tak. No.
Tyle po temacie, nie? Trochę tak słabo to wyszło. Będziemy powoli kończyć, bo już tu mamy 20 minut.
No, 20 minut. I omówiliśmy większość filmów.
Tak wyszło. Tak, większość filmów...
Przede wszystkim te, które widzieliśmy razem.
Tak, no więc generalnie ja ze swojej strony najbardziej polecam Moje Serce. Bije tylko gdy mi każesz. Jumbo jest filmem też ciekawym.
Ja przede wszystkim polecam film, o którym długo nie pogadaliśmy, to jest Smutna Żaba, czyli Feels Good Man.
Fajnie nakręconym. A, właśnie, tak.
I to jest o memie żaby Pepe, którą na pewno wszyscy znacie. O tym, jak z niewinnego mema i komiksu przerodziła się tak jakby w neofaszystowski symbol wyznawców Trumpa. To jest bardzo, bardzo dobrze zrobiony dokument, który jest i śmieszny, i przerażający, dobrze zmontowany, ma zajebistą animowaną czołówkę, fajną muzykę, naprawdę wam polecam, jeśli gdzieś to znajdziecie. Bo to jest jeden z ciekawszych filmów dokumentalnych o internecie, jaki jest dostępny w tym momencie.
Zresztą on był nawet na Docsach pokazywany, tylko pod innym tytułem.
Znaczy tak, pod innym tytułem, bo wiadomo,
Zaorane.
tytuły festiwalowe nie są finalne, dlatego ja zawsze podaję oryginalny tytuł, kiedy mówię.
No tak, no.
Bo one się zmieniają.
No, ale właśnie o czym mówiliśmy jeszcze, że fajnie jakby ten film miał inny tytuł.
Tak, czuć dobrze człowiek.
No, dokładnie. I jest zainteresowanie każdej grupy właściwie.
Tak jak memiarze mówią, tak, bo swoi wiedzą, że to jest o tym, co oni dobrze znają, laicy są zainteresowani tym, dlaczego film się nazywa tak dziwnie.
Więc z naszej strony to o festiwalu myślę, że wszystko. Trochę też spamowaliśmy na Instagramie w relacjach. Czekamy na kolejną edycję za rok. Nawet jak to będzie tryb online, mi nie przeszkadza, bo dzięki temu oglądam więcej tytułów.
Mi też nie było fajnie.
Może więcej w przyszłym roku opiszemy, bo tak jak obiecywaliśmy wcześniej, parę razy, że będziemy pisać, będzie Instagram, będą recenzje.
Instagram jest przynajmniej.
Instagram jest, Facebook jest, staramy się wrzucać raz na jakiś czas różne informacje. No i teraz może wrócimy do podcastu. Szczególnie, że nagrywamy już niedługo kolejny odcinek, tym razem o cyberpunku, tak?
<laughs> Tak, powiedzmy.
<laughs> No, czyli o cyberpunku i manku. Pogadamy sobie o grze komputerowej, nie komputerowej. W sumie bardziej komputerowej niż o grze na PlayStation.
<laughs> No, tak. <laughs>
<laughs> No i o nowym filmie Davida Finchera. No, a dzisiaj to kończymy. No i słuchajcie nas, obserwujcie. Zapraszamy na Facebooka i Instagrama. Hej!
Na razie.